Siemano, w dzisiejszym odcinku pokażę wam mod na Simple I C, więc zapraszam was do oglądania i przechodzimy w przeglądarkę, wpisuję tutaj sobie L S Portal. Dobra, wchodzimy sobie do tego L S Portal, ten pierwszy link, to włączymy się, dobra. I jak mamy ten L S Portal otworzony, to musimy tutaj wpisać Simple I C i jako panel I C. Tutaj wybrałem sobie Farminga dziewiętnaście, trzy, dwadzieścia dwa, zależy jaki farming, na przykład dziewiętnaście. Dobra, i teraz y, szukamy, o i to właśnie będzie taki mod. Ym, dobra. Pyk, pyk, i wejdziemy na dół. Mam tutaj pobierz F dziewiętnaście Pluga Simple I C. Yy, dobra, pobieramy. Jeżeli wam przekierowuję taką osobę, jeszcze nie, nie wiecie, co tu się robi, czy coś, ja też właśnie nie wiedziałam, że tutaj jest nowa akcja, tutaj powiem, tak klikałem, nie wiadomo co robiłem. I tutaj właśnie zobaczyłem, że taki kod i no, kod, i kliknąłem ten kod i tu zobaczyłem, że download zip. I klikacie tutaj download zip, kod, download zip, o, i wam się pobrało. Yy, dobra, zamkniemy to. Yy, mam tutaj ten e, panel I C jakby. I wchodzimy teraz My Games F dziewiętnaście mods. Dobra, wklejamy. Zresztą to zamienię. Dobra. Jeżeli chcecie zobaczyć, ile ja mam modów, to już wam pokazuję. Na, miałem dwa tysiące, ale mi się usunęło, więc mam na razie mało. Mało, mało, no tyle mam. trzysta dziewięćdziesiąt siedem. No i dobra, teraz wchodzimy sobie w farminga. Ja już nie będę wchodził. Um, nie wiem dlaczego, ale to, ten film będzie długo trwał. A dobra, mogę przecież. To jak się ja mam tak fajnie, bo na przykład godzina film, na przykład będę na przykład nagrywał filmy z godziną, czy z, nagram film z jedną godziną, czy też są film jeszcze za trzydzieści siedem minut, więc dwadzieścia siedem też, no. Kurde, zlagowało mnie w się. Dobra, odlagowało. Chodzimy w kariera, jakiś na przykład świat wejdziemy, co? Czekajcie. O, ten mod zaznaczę.
No i dobra. I zaczynam wczytywanie. I czekamy. <laughs> Przepraszam, że... Znaczy, że dobra, nie wiem, co ja przepraszam. Nawet X. No nic. A, no tak, ja zapomniałem. Yy, pozdrawiam, pozdrawiam oczywiście. Pozdrawiam Agro Adi, Agro Bogate Team. Yy, pozdrawiam Enduro Świętokrzyskie. Pozdrawiam yy, czekaj, Masię Solec, pozdrawiam Wrączka, pozdrawiam Tanasa, pozdrawiam Mistera Nam piętnaście, pozdrawiam Pawła Śląskiego, czyli mojego kumpla. Pozdrawiam jeszcze Wojana, pozdrawiam Paliona, pozdrawiam Kasię, pozdrawiam Nubka. Wszystkich pozdrawiam. No. Kurde, długo to wczytywanie. Dobra. Czekajcie, jestem, ale musi mnie lagować. Czekajcie, widzowie. Ale są takie lagi, że nagrywam, nie wiem, dobra. Dobra, teraz na do sześćdziesiątki. Ja mam znowu panel, tylko że... Czekajcie. O, czy to jest chyba pyk? Czekajcie. Um, gdzie to było? Um, już na dole powinno być. Ech. Kurde, nie wiem.
Kurde, nie wiem, gdzie to jest. O! Jest, aktywuj I C. I teraz jest pan I C. To weźmiemy sobie. Um, mm, mm, mm. Nie. Aktywuj I C. Weźmiemy sobie na jedynkę. Kurde. Nie wiem. Ja widzowie nie wiem, czy powinniście mieć, że ja, albo ja mam źle, yy, po prostu inną sześćdziesiątkę, ale jak kupicie sobie jakiś ciągnik czy coś, na przykład jak sześćdziesiątkę, inną na przykład, to po prostu będziecie mieli, nie? Czyli będziecie mieli ten, tego pana I C. No, więc to już by było na tyle. E, dziękuję wam e, za oglądanie i trzymajcie się. Cześć.